Wychodzę od siebie z budynku, kupić sobie kawę i od razu mogę się ustosunkować do jednego z powtarzających się w sumie kilka razy komentarzy, kurczę, deszcz spada cały czas, eee, że żeby, jeżeli chodzę gdzieś po jakichś tam ciekawych lub mniej ciekawych miejscach, to, to żeby bardziej pokazywać to, co się dzieje na zewnątrz, a nie swoją twarz, znaczy na zewnątrz, po prostu no, z perspektywy jakby moich oczu, czyli miejsce, a nie swoją twarz, no bo moją twarz każdy już zna i lepiej będzie patrzeć na miejsca. No i myślę, że jest w tym jakieś tam ziarenko racji, więc no tak wygląda okolica. Idę kupić sobie cappuccino. To miejsce, w którym kupuję cappuccino, jest taką nową franczyzą, która odniosła ogromny sukces tu na, nie wiem czy na całych Filipinach, czy ona jest tylko w Manili póki co. Natomiast jest tego wszędzie pełno. No i dobra, te dziewczyny chyba były pierwsze, więc zamówią sobie pierwsze. Sorry, I don't have, I have only four. Jedyne co w tym miejscu, w którym teraz jestem i czekam na kawę, jedyną udręką jest to, że oni po prostu grzebią się e, strasznie, jakby robili w zwolnionym tempie wszystko, jest tylko jedna pracowniczka. No i po prostu to bardzo długo trwa. <laughs> I mimo często, że dużo ludzi aż tak bardzo nie przychodzi, to i tak, pomimo tego, że jest jedna osoba w kolejce, to, to czeka się pięć minut na obsłużenie jednej osoby. No ale tak czy siak, to cappuccino, które oni tutaj robią, jest dobre, jest niedrogie, na polskie pięć złotych. No i nie jest za duże, ale jest po prostu smaczne i ma taką porządną dawkę kofeiny. A ta żebraczka tutaj <laughs> cały czas stoi i czeka na te pięć peso. W sumie dałbym jej więcej, ale nie mam, bo wziąłem tylko osiemdziesiąt na, na tą kawę. Ta siedem, kawa siedemdziesiąt pięć i miałem zostawić pięć peso na piwku. Tutaj właśnie nie ma kultury dawania napiwków w tym kraju za bardzo i... No i ja zostawiam zawsze, pomimo tego, że bardzo malutki ten napiwek, no to jednak gdzieś myślę, że każdy jakby zostawił pięć peso, to, to coś by sobie uzbierały w przeciągu całego dnia. No jakby ktoś się zastanawiał, jakby ktoś się zastanawiał, jak aktualnie wyglądam bez okularów, no to wyglądam tak, jak wyglądam. Te opuchnięte oczy, to mówię, już kilkanaście lat różne rzeczy próbowałem i nic nie pomaga. Możliwe, że kilka miesięcy dobrego snu pomoże, zobaczymy. Może ten sen jakoś się ureguluje, ale powiem wam, że wszystkie, wszystkie, no różne sposoby stosowałem i brałem magnez. Jak wziąłem magnez pod wieczór, nie mogłem spać wtedy prawie całą noc. E, próbowałem melatoninę, też po tej melatoninie dużo gorzej mi się spało i źle tą noc przespałem.
Coś tam, raz spróbowałem tabletkę nasenną, którą ktoś mi zostawił na czarną godzinę i była taka czarna godzina, bo całą noc karaoke grało, więc wziąłem, thank you, wziąłem tą tabletkę i po tej tabletce po dwudziestu minutach zatkał mi się nos i praktycznie też nie przespałem do, do, do czwartej nad ranem, od czwartej dopiero zasnąłem, jak mi nos się odetkał. No i coś tam jeszcze było, co próbowałem, ale no wszystko źle działało, wszystko. No, najlepiej mi się śpi całkowicie bez niczego, no ale no myślę, że mi się to wyreguluje niedługo. Chyba ubiorę jednak te okulary, bo trochę mi to dodaje pewności siebie i, i bardziej wyglądu. Jednym z takich powtarzających się pytań, w sumie nawet y, takich racjonalnych, że tak powiem, było, dlaczego jej nie zabrałem do szpitala, jak to się działo. Ano dlatego, że pierwszy raz, jak to się wydarzyło, no to już byliśmy blisko domu, my mieszkaliśmy wtedy w górach, około pięćdziesiąt kilometrów od najbliższego szpitala. To było w nocy, no i po prostu no, to, to wszystko się działo tak szybko, że, że no, nawet nie zdążyłem pomyśleć o szpitalu, tak? To po prostu jak ona mdlała, to ja ją złapałem i zabrałem do sypialni, no i tam obserwowałem, co się dzieje i no, no to trwało w sumie dziesięć minut, dopóki się, powiedzmy, nie obudziła. Eee, te, no i, i w sumie dlatego, tak, bo, bo szpital bardzo daleko i praktycznie za każdym razem, jak to się działo, no to właśnie w okolicy tych gór to było. Natomiast raz faktycznie wylądowała w szpitalu, bo miała atak, kiedy byliśmy blisko szpitala, e, przy Tagbilaran, no i no po prostu źle to się skończyło, w sensie takim, że yy, nic jej tak naprawdę nie pomogli, tak? Po prostu jak się obudziła, to ona sama chciała automatycznie z tego szpitala wyjść i nie chciała tam być, więc musiałem ją wypisać. Yy, musieliśmy oczywiście zapłacić za tą wizytę, wtedy zapłaciłem za to dwieście złotych, trzy tysiące peso, nic jej nie pomogli, naprawdę nic, po prostu poleżała chwilę na łóżku. No i oprócz tego jeszcze mieliśmy problem, bo to było za, za, za czasów zarazy. No i ten, i nie chcieli jej wypuścić z tego szpitala, natomiast ja się tam z nimi pokłóciłem i ją po prostu jakby zabrałem stamtąd na siłę. I tego samego dnia przyjechali do nas i zrobili jej kwarantannę, czyli przez dwa tygodnie miała zapa- zakaz opuszczania yy, domu, tak? Więc no to była totalna w sumie załamka pod tym względem. Yy, I jeszcze chcieli nam, bo w ogóle wtedy na Filipinach oni mieli naprawdę banie, Takim, taką żółtą taśmą klejącą oklejali te domy, które, w których ktoś niby miał COVID. U, u niej w ogóle Chyba wtedy nawet nie stwierdzili, że ona miała COVID. Nie, nie pamiętam już, szczerze mówiąc. To było ponad trzy lata temu, a może i miała, nie wiem. Natomiast przyjechali i wprowadzili kwarantannę, nie mogła ona opuszczać przez dwa tygodnie domu. Ja wychodziłem z tego domu, natomiast widziałem, że sąsiedzi się krzywo na to patrzyli, ale nie pozwoliłem im wtedy tą żółtą taśmą tego domu zakleić, bo już zaczynali zaklejać, ja mówię, co wy robicie? A oni, że no tutaj jest kwarantanna i musimy to zakleić. Ja mówię, spadaj, to jest mój dom, pokaż mi dokument, w którym jest napisane, że jest prawo, w którym możecie zakleić ten dom. No i ona mówi, że jest taki dokument. Ja mówię, no to dobra, to proszę przyjechać z tym dokumentem i po prostu wtedy mi to zakleicie, a teraz spadać. Byłem mega zły, no bo no, przez dwa tygodnie byliśmy uziemieni. To dlatego do szpitala nie. Powtarzały się również pytania takie, że ona to, znaczy pytanie, to był w sumie bardziej zarzut, że ona to pewnie udawała i w ogóle jest niezłą aktorką. Wiecie co, to akurat mnie trochę rozśmieszyło, bo no wyobraźcie sobie, spróbujcie sobie wyobrazić lub spróbujcie w ogóle zagrać zemdlenie, tak? Czyli po prostu upadnięcie na podłogę. No nie da się, to jest jedna rzecz, bo automatycznie będą wyciągać się ręce, żeby się uratować przed y, uderzeniem, więc no naprawdę polecam. Niech ktoś spróbuje udać y, y, zemdlenie. Poza tym druga rzecz, no przy tym jak się, jej się ruszały gałki oczne, to, to było szokujące. Kurde, drą tutaj się Filipy. E, czekajcie sekundę, poczekam aż oni pójdą. Chyba nie jest to naj, najlepsze miejsce do, do nagrywania e, tego vloga. No ale może się uspokoi za chwilę. Ojejku, ale para. Nie będę pokazywał. E, to jest właśnie ten stereotyp o Filipinach. Okej, kolejne pytanie. Dlaczego nie zdecyduję się na, na, na leczenie i na jakąś pomoc profesjonalną? Wiecie co? Zostawiam to sobie jako taką ostatnią deskę ratunku. Gdybym już naprawdę yy, no nie, sobie nie radził. No, wiem, jak wygląda lekomania. Yy, nie chcę mówić na, na jakiej podstawie, ale wiem to po prostu. Jest to ogromne zagrożenie i no, czasami to pomaga, czasami nie. Niektórym, dla niektórych jest to jak najbardziej na tak, a dla niektórych jak najbardziej na nie. I ja myślę, że jestem taką osobą, która na nie, tym bardziej, że mam tendencje nałogowe, więc wolę uważać na, na takie rzeczy. No poza tym ja, ja, mi się wydaje, że ja nie mam depresji, ja mam coś innego, ale jeżeli chodzi o depresję, to już jest udowodnione naukowo, że Lepszym sposobem na depresję po prostu jest aktywność fizyczna i to jest potwierdzone naukowo faktycznie, jeżeli ktoś tego pos- po- poszuka. Leki na depresję versus fizyczna aktywność regularnie, to fizyczna aktywność zawsze wygrywa i je, jest to potwierdzone badaniami, więc no ja zmuszam się do aktywności fizycznej, zawsze po tej aktywności fizycznej lepiej się czuję, chodzę regularnie na siłownię, właśnie dzisiaj mam dzień treningowy. Ostatnia noc była w miarę okej, w sensie takim, że wiele razy się budziłem i o tej trzeciej się też obudziłem i jak ogólnie staram się nie patrzeć na, na telefon, żeby właśnie się nie rozbudzać, no ale już się wiele razy budziłem i się zacząłem zastanawiać, która to już w końcu godzina. Spo, spojrzałem na telefon i trzecia nad ranem, więc ten, te, tak najbardziej się wybudzam w okolicach trzeciej. No ale udało mi się jeszcze zasnąć. Może dlatego, że położyłem się koło jedenastej, bo wczoraj był właśnie Bartek, ten gitarzysta, o którym wam mówiłem. I kręciliśmy u mnie ten taki amatorski teledysk. No i zrobiłem z nim rozmowę na temat jego przygody z muzyką i tak dalej. Ten odcinek będzie na dniach, powiedzmy, bo troszeczkę muszę przy nim przy, przy, popracować. Natomiast do brzegu. Yy, nie chcę brać leków. Tym razem, jeżeli sobie nie poradzę, to, to zdecyduję się na profesjonalną pomoc. Ale powiem wam, że od kiedy to z siebie zrzuciłem, to ogromna ulga. Przepraszam. No i tak jak mówiłem, nie czuję się już z tym sam, mnóstwo ludzi się odezwało i, i coś tak jakby się we mnie zmieniło. Właśnie, że no, nie wiem, jakoś czuję się lepiej. Przestałem się jakoś tak bać, lęki mi puściły. Jak się budzę w nocy i nie mogę spać, to po prostu nie reaguję. Jak mam jakieś lęki albo strachy, to też nie reaguję, bo miałem taką jedną noc yy, w przeciągu ostatnich dwóch tygodni, no gdzie bałem się, gdzie czułem złą energię, ale po prostu nic nie zrobiłem. Nie, nie uległem jakimś impulsom, żeby uciekać przed tym. Po prostu biorę to wszystko na klatę przed tym, czym uciekałem. No i też bałem się tych komentarzy. Kurczę, dwa ponad lata nie czytałem komentarzy, bo się tego bałem, a teraz wróciłem do tego, bałem się tego, jak zaczynałem czytać te komentarze. I teraz za każdym razem, jak wchodzę w te komentarze, to też czuję delikatny strach, ale to już nie jest takie paraliżujące, tak? Zacząłem to konfrontować i naprawdę dużo lepiej się czuję i chyba jest to prawda, że strach ma po prostu wielkie oczy i trzeba mu w te oczy spojrzeć i, i to skonfrontować. Czekajcie, nie mogę się skupić, bo tutaj dużo się dzieje. Pojawiło się trochę osób i, i coś tam gadają. No i, no i muszę się ten e, skoncentrować. Także a propos udawania, opętania, to powiem wam, że no DiCaprio może byłby w stanie to odegrać, ale nie, Dziewczyna z plemienia, która nigdy nie miała nic wspólnego z, z aktorstwem i no ja widziałem, jak ona mdleje i pada, widziałem, co się z nią dzieje, widziałem to wszystko na własne oczy i no tutaj nikt mnie nie przekona do tego, <laughs> że ona to odegrała. No nie ma po prostu takiej opcji, naprawdę, jest to fizycznie niemożliwe. No to wyszedłem sobie na cappuccino i utknąłem w deszczu, bo coraz bardziej zaczyna padać. Eee, różni się ten sezon deszczowy tutaj w Manili od powiedzmy tego, co było na Boholu czy na Siquijor. Ten region Visaya jednak jest troszeczkę bardziej łagodny pod tym względem. No i ogólnie mniejsze wyspy mają to do siebie, że no nie przyciągają tylu chmur. A szczególnie jeżeli wyspa jest duża i oprócz tego są tam góry, no to wtedy najbardziej właśnie tam e, lecą chmury i to tam najbardziej pada, są największe burze i największe zagrożenie jakieś sztormowo-tajfunowe. Kilka osób również powiedziało, że może ktoś rzucił, o, może ktoś rzucił na nas jakiś czar i pomimo tego, że Filipiny słyną z czarnej magii i voodoo, a w sumie kolebką tego paradoksalnie jest wyspa Siquijor, gdzie w sumie nigdy mi... Jezu, jacy oni są głośni. Taka mała, taka głośna. Ej, ten... To trochę tak jak z tym powiedzeniem, im mniejszy pies, tym bardziej szczeka. No, ale tam na Siquijor nigdy mnie nic takiego nie spotkało, pomimo tego, że właśnie tam jest najwięcej czarnej magii, voodoo, szamanów i tego typu rzeczy w ich wierzeniach. E, nic takiego nie było i nie wydaje mi się, żeby to był jakiś czar. Wydaje mi się po prostu, że było to zwykłe, tradycyjne opętanie, jakkolwiek by to nie brzmiało. No a temat opętań, powiem wam, badałem po tym wszystkim, jak to się wydarzyło, no i niestety demony są prawdziwe. Podejrzewam, że niektórzy z polityków są opętani. Troszeczkę się uspokoił ten deszcz, więc idę do domu, żeby bardziej mnie tutaj nie złapało. Zedytuję film, poodpowiadam jeszcze na jakieś wiadomości, bo w sumie mam dużo jeszcze wiadomości na mailu do odpowiadania. No a ja przy nich przeżywam takie emocje, że no po odpowiedzeniu na pięć muszę sobie zrobić przerwę, czasami płaczę, bo bardzo dużo teraz ze mnie schodzi, już tego nie blokuję, nie próbuję wszystkiego na siłę kontrolować. Po prostu go with the flow. No i jakby tak poddałem się temu, co się dzieje, nie w sensie takim, że jako przegrany, tylko jakim takim okej, niech się dzieje wola boska, ja już po prostu się poddaję.
Może jak się poddam temu, to i przestanę właśnie na siłę próbować to kontrolować jakoś umysłem i tak dalej, zrozumieć, to może się zaczną dziać jakieś bardziej pozytywne rzeczy. Także tyle w tym odcinku. Widzicie, jaka pogoda, więc w sumie <laughs> jestem usprawiedliwiony. No ale no wiadomo, były komentarze pod wczorajszym filmem, że fajny vlog i że więcej takich. No będę starał się wyszukiwać ciekawych miejsc, natomiast na pewno nie codziennie, gdyż no to się wiąże z poświęceniem dużo większej ilości czasu na to. Thank you. No i nie zawsze się po prostu da to wszystko tak zorganizować. Tak to tyle. Dzięki, że jesteście. Kocham was. Tyle.